Ja nie mam potrzeby chyba na co dzień, żeby się ścigać. Natomiast tutaj jak się wsiada do tych samochodów, no to od razu człowiek się chce ścigać i chociaż ze mnie jest bardzo spokojny człowiek.
To jest po prostu jakiś czad. To jest po prostu jakaś bajka. Jestem cały mokry. Super.
Nigdy w życiu nie jechałem samochodem tak szybko, w tak bezpośredni i agresywny sposób.
Ale super zabawa.
Czasami po przebiegnięciu wielu kilometrów nie ma aż tylu emocji, nie ma takiego bólu głowy, nie ma takiego ciśnienia, nie ma... Tutaj wszystko aż po prostu razem z tym samochodem mam wrażenie, że człowiek oddycha i że poci się razem z tą benzyną, która ucieka litrami.
No właśnie, staram się, to co mówiłem.
Teraz jestem w jakimś takim euforycznym stanie i to jest nawet nie do opisania. Niesamowite to jest. Serdecznie zapraszam na trening w AMG Driving Academy. Pozdrawiam, Marcin Dorociński.